Sięgam do 100 konkretów Koalicji Obywatelskiej i tam są naprawdę duże rzeczy, duże projekty zapisane. I to stwierdzono, że to są projekty na pierwszych 100 dni rządów Koalicji Obywatelskiej. Jest na przykład punkt. Uzyskamy pieniądze z funduszy europejskich. Donald Tusk mówił nawet, że następnego dnia, po prostu w jeden dzień uda mu się odblokować pieniądze na KPO. Proszę mi powiedzieć, jakim cudem?
Wie pan, ja pracuję w Parlamencie Europejskim od 4 lat. Każdego dnia współpracuję z politykami z różnych krajów europejskich. I zacznę od tego, że z dużym bólem serca patrzę na to, jak inne państwa od wielu miesięcy wydają miliardy euro na ratowanie swoich przedsiębiorstw, samorządów, swojego sektora publicznego, wydając KPO. Polska jest jedynym krajem w Europie, który tych pieniędzy dotychczas nie wykorzystał. Europa nie mówi Polsce nie. Europa mówi tak. Tu na stole leżą dla Polski pieniądze, ale musicie zadeklarować, że przestrzegacie takich pewnych standardów, zasad europejskich. I kiedy Donald Tusk mówi o tym, że KPO w Polsce się znajdzie, to oczywiście ma rację. Używając słowa pierwszego dnia, pewnie to była pewnego rodzaju przenośnia polityczna, ale w momencie zmiany rządu w Polsce i rozpoczęcia dialogu z Komisją Europejską i z Unią Europejską, te pieniądze do Polski przyjadą bardzo szybko. To jest oczywiste i pewne, dlatego że Unia Europejska, wiem to, bo rozmawiam z komisarzami, oni chcą te pieniądze Polsce przekazać, tylko chcą jakiejkolwiek gwarancji, że to, co w Polsce w ostatnich latach zdewastowano, zostanie naprawione. W związku z tym Donald Tusk ma rację. Po objęciu rządu przez opozycję z całą pewnością dialog z Komisją Europejską wróci, a KPO do Polski będzie przekazane.